Mimo tego, że drugi sezon Powstania Smoków, a wraz z nim Turniej Źródeł już za nami, to wciąż pozostają otwarte pytania, te, na które nie otrzymaliśmy odpowiedzi i jednemu z nich się przyjrzymy. Jak pewnie wiecie, Turniej Źródeł jest dla wszystkich mistrzów żywiołów z danej krainy, gdzie akurat zawędruje w danym czasie miasto świątyń, ale z racji tego, że wszystkie krainy się połączyły, to zaproszenie powinien otrzymać każdy jeden mistrz żywiołu z każdej krainy, a jednak tak się nie stało. Nie widzieliśmy postaci choćby takich jak Griffin Turner, Skylor Chen czy nasz ulubiony Lord Garmadon. Dlaczego tak się stało i skąd to wynika? Dockwyatt odpowiedział na takie pytanie. Czy to prawda, że poprzedni mistrzowie żywiołów, jak na przykład Skylor czy Karloff, nie pojawili się w turnieju źródeł, bo zginęli? Nie, to nie jest prawda. Jest wiele powodów, dla którego postać nie pojawiła się na turnieju. Niektórzy z nich nie dostali zaproszeń, inni dostali, ale nie mogli przyjść na turniej, ale tak, jednym z powodów jest śmierć. Jak można to zinterpretować, żeby zinterpretować to odpowiednio? Otóż niektóre postacie, te, które są żywe, bo to warto zaznaczyć, zaproszenie albo dostały, albo przyjść nie mogły, albo go nie dostały przez tą zawieruchę z tymi smokami, albo kolejne knucie Black, tak kto wie, ale w każdym razie one się tam nie pojawiły, bo to jeszcze nie jest ich czas. Oznacza to, że pojawią się w przyszłości, w powstaniu smoków, ale odegrają jakąś inną rolę niż po prostu wystąpienie w tym turnieju, jak na przykład Tox czy Paleman. Moim zdaniem ciekawsza opcja, bo ci mistrzowie żywiołów, którzy się w turnieju pojawili, no za dużo tam ich nie było, więc jeśli jakaś postać ma się pojawić później, a mieć większą rolę, dla mnie lepiej. Jednakże niektórych z nich nie było też z powodu śmierci i wiemy, że na pewno dotyczy to dwójki Cień i Bolobo. Jeden z nich jest na pewno martwy i moim zdaniem Bolobo, bo ta nowa mistrzyni żywiołu Cienio coś tam, to inaczej zostało nazwane, ale w każdym razie to nie jest do końca cień, więc sam cień dalej musi żyć, w sensie postać żyje, bo ta rzekoma nowa mistrzyni wcale mocy żywiołu cienia nie ma, no a moc Bolobo ma Zantanc, więc no stety niestety naszego poprzedniego mistrza natury musimy pożegnać. Jeśli chodzi o postacie, które ja najchętniej bym zobaczył z mistrzów żywiołów, to oczywiście Garmadon i Skylor i mam nadzieję, że wkrótce ich zobaczymy. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, a ja dziękuję pięknie za uwagę. Hej!